Cześć, witajcie na moim kanale. W tym tygodniu opowiem Wam o nowej funkcjonalności integracji BaseLinker Printer. BaseLinker Printer to była darmowa integracja stworzona przez BaseLinkera, służąca do drukowania faktur, etykiet czy jakichkolwiek innych dokumentów. W tym momencie BaseLinker dodał nową funkcję, a mianowicie możliwość drukowania z tej właśnie integracji paragonów na drukarce fiskalnej. Co najważniejsze, integracja ta dalej jest darmowa, czyli odpada nam już koszt dodatkowej wtyczki, którą wcześniej musieliśmy dodawać do BaseLinkera, żeby w ogóle móc drukować na drukarce fiskalnej. Zajmowały się tym dwie firmy, były dwie takie wtyczki, które mogliście dodać do BaseLinkera. W tym momencie możemy to zastąpić za pomocą właśnie BaseLinker Printer. No i najważniejsze, słuchajcie, rzeczy, o których Wy już musicie wiedzieć, zanim będziecie chcieli z tego skorzystać. Integracja działa z dwoma drukarkami firmy Postnet oraz Novitus. Kolejną ważną rzeczą jest to, że my do takiego drukowanego paragonu już w ustawieniach samej integracji możemy dodać NIP na paragonie, możemy dodać numer zamówienia, możemy dodać informację o kasjerze, numer kasy i tak dalej. Oraz to, że aplikacja jest dostępna w tym momencie, mówię tutaj o początek kwietnia 2023 roku, na Windowsa oraz na Unixa. Wcześniej BaseLinker Printer w tej standardowej formie normalnego wydruku był dostępny również na Maci. Ta funkcja w tym momencie w przypadku drukarki fiskalnej jeszcze nie jest dostępna. Film o tym, jak dodać integrację BaseLinker Printer, znajdziesz na moim kanale. Link do tego filmu znajdziesz również w opisie tego filmu, więc możesz po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast chętnie pomogę Ci w tym procesie, pomogę Ci w dodaniu tej integracji oraz w całej konfiguracji systemu BaseLinker we wdrożeniu. Wystarczy, że napiszesz do mnie na biuro@uirp.pl, porozmawiamy i przygotujemy najlepszy scenariusz procesowania zamówień dla Twojej firmy. Pamiętaj również, żeby zasubskrybować mój kanał. Raz w tygodniu dodaję film związany z e-commerce, BaseLinkerem oraz dodaję porady związane z programem Excel.